Wszystkim. Dzisiaj krótko opowiem o Simsach 3. To są moje płyty startówka The Sims 3. Tu też moje Sims zwierzaki dodatek, a to jest pożyczone od przyjaciółki nie z tego świata. Potem nagram właśnie nie z tego świata. Dobra, najpierw zacznijmy, potem dodatki. Najpierw zacznijmy od The Sims 3. To jest gra o takich, można powiedzieć, że to są ludzie, których kierujemy. Z tą grą możemy uruchomić właśnie dodatki, takie jak Nie z tego świata, zwierzaki, podróże, skok w przyszłość. No i jeszcze było trochę tego jest, więc będzie potem, powiem na końcu. Tu jest pogrywaj z życiem, możemy być złodziejem, możemy być kim chcemy. Nasza zajęcie. Mamy tutaj, stać nas na wszystko, tu jest takie dziecko z matką. No, <laughs> tu jest właśnie, że tu trzeba mieć konto Origin. Tu jest cena, nieważne. Musi być online, tu wiecie, co to znaczy te znaczki. No, możemy się grać sami, na własną rękę albo z przyjaciółmi. No, trochę otworzę. Tu jest płyta. Jak się instaluje? No. Jeśli ktoś chce, może sobie poczytać. Tu mamy kod. Poczytać, albo po prostu, no tu są właśnie te gry. Dobra, przeczytam wam, jakie są gry. Po zmroku, pokolenia, zwierzaki, zostań gwiazdą, a akcesoria to impreza w plenerze, miejskie życie, luksusowy wypoczynek i nowoczesny apartament. Tu mamy takie, nie wiem, najważniejsze komendy właściwie. Komendy, takie jak sterowanie ogólne. Możemy powtórzyć, tu są po prostu, mamy przeczytać sobie, jak sterować w ogóle simem lub czymś, zwierzakiem. Właśnie w simach zwierzaków mam trochę tych zwierząt. Dobra, powiem wam tak, jak się instaluje ogólnie. Musimy na początku wziąć płytę, włożyć do naszego laptopa, komputera, co wy tam macie. Wyskakuje wam takie okienko otwórz i no, uruchom. Wyskakuje wam taki instaluj Origin. No to wy to instalujecie, robicie sobie konto na Originie i to potem jak zrobicie, wchodzicie w Origin, właściwie i trochę ciskacie, wchodzicie znowu. Potem znowu uruchomić, trochę razy ciskacie, potem to wyskakuje w Originie. Instalacja. Jak się wam zainstalowało, to możecie albo zacząć grę, albo jak macie dodatki, to włożyć dodatek. Ja włożyłam. I no i też instalować. Dodatki się o wiele krócej instalują.
Tu w zwierzakach możecie mieć konia, jednorożca, choć jednorożca jest trudniej zdobyć. Możecie mieć psa, kota, jaszczurka, węża, żółwia, ptaka albo papugę. Dobra. No tu jest podobnie w zwierzakach też, tylko że są zwierzęta. A dobra, o nie z tego świata. Nie z tego świata, no. Tu jest tak, że możecie być magikiem, czarownicą zombie, wróżką, wilkołakiem albo wampirem. Możecie grać jako wilkołak, wróżka, wampir czy albo czarownica. Każdy z nich ma inne takie moce. Możecie zaklęcia, życie eliksiry, odkrywać magiczne obiekty. No i tam ogólnie można, Simowie zmieniają umiejętności w zależności od fazy księżyca. Dobra, to też jest potrzebne konto Origin, czyli że powinno działać na tej samej zasadzie. I powiem wam fajną ciekawostkę. Nawet jeśli zgubicie, albo coś się stanie, jeśli macie konto Origin, możecie wejść przez Origina, włączyć, bo po to on jest, żeby można było włączyć w ogóle bez układania płyty. No dobra, musiałam na chwilę zatrzymać. Mama przyszła. Tu jest tu, że możemy zmienić osobowość, wygląd, możemy imprezować na wiele sposobów. No i takie inne w zwierzakach. Możemy utrudniać albo polepszać życie naszych simów. Możemy mieć właściwie tyle zwierząt, ile nam się chce, o ile umiemy się zająć. Do uruchomienia dodatku podstawowa wersja gry The Sims 3. Właśnie, ja chciałam uruchomić Simsy bez trójki i dopiero potem musiałam jechać po tą trójkę i kupić. I jak macie już trójkę, instalujecie po prostu i macie, no, instalujecie, gracie sobie ile chcecie. No, tu właściwie no ja to dopiero zajrzałam, tutaj jest taki napis, że do uruchomienia dodatku zwierzaki wymagana jest gra The Sims 3. A tu jest po prostu napisane, wymagana jest gra The Sims 3. Moja przyjaciółka już sobie w to gra. Mówi, że jest super, to mi pożyczyła. Dobra. Mam nadzieję, że chociaż trochę dobrze opowiedziałam. I mam nadzieję, że się podobało nasz ten przewodnik. Dobra. Pa!